No, proszę Państwa, robimy, robimy przegląd. Co tu się udało upolować ze sklepu Iceland? Co my tu mamy? Chlebek, chlebek krojony. Sztuk raz na razie. Tu mamy bułeczki jedne, ale to nie koniec. Bułeczek będzie na pewno więcej. To takie chyba nawet i do, do hot dogów przejdzie. Ale tanie, słuchajcie, sześć bułek, nawet cztery złote. Ludzie święci, z czego oni je robią? Weźcie mi powiedzcie. Z czego te bułki? Tutaj są takie chyba burgerowe. No oczywiście, oczywiście one są niby razowe, niby zdrowe. Mhm, no jasne, jasne, proszę Państwa, one na pewno są zdrowe. Co my tu mamy następne? Ra, ra, ra. Następne bułeczki, więc już mamy uhuhu, bułeczek pełno. U, tam jakaś wędlinka w zanadrzu się chowa. Zaraz tu dotrzemy. Co tu następne? O la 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 la. Steki gamona, u la la, ile tego mamy? Ho, ho, ho. Proszę Państwa, za, zaraz to przeliczymy. Lekko brakuje mięsa. Hu, hu, hu. Kiełbaska dzisiaj nawet jakaś będzie. No, no, no. Czyżbym ja był odważny i chciałem spróbować? Nie wiem, nie wiem. Dwa razy mamy, proszę Państwa. Iu, cztery funy, słuchajcie, cztery dwadzieścia pięć za czterysta gram. Tu jest chyba, nie wiem, na tym nie widziałem. Tak, czterysta gram, dwie dychy jakieś kosztuje. U, ile to paczek jest? Raz, dwa, trzy, cztery, proszę Państwa, pięć, sześć sztuk. Uhuhu. No, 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 dzisiaj widzę na bogato szyneczki, na bogato. A tu wjeżdża ten kurczaczek. Kurczaczek to jest też bardzo dobra pozycja do jakiejś sałateczki. No, ja jakoś nie za bardzo robię, ale muszę się jednak zmotywować. W, na pewno w niedalekiej i to szybkiej przyszłości. Tu jeszcze jakiś chlebek wjeżdża. Ulala, patrzcie ile kiełbasy. Mm, no ale z tą, z tą kiełbasą wiecie o co chodzi. No ale ta jest po cztery funy jakaś. Luksory, słuchajcie, luksory. Nie wiem, gdyby ona była z Polski, to ja już bym zaufał. No ewentualnie z Niemiec. Patrzcie, co z nią można robić. Na grilla rzucić do pieca, na patelnię. Tutaj ta jedna to nie wiem, jak na spirale, a to na grilla. Hmm, powinna być jeszcze opcja do śmietnika, do śmietnika. Ale nie skreślajmy jej tak od razu. Następne kiełbaski. Ulala. szesnaście. Patrzcie, też po cztery funy.
Kurczę, nie są tanie, słuchaj ta. Nie są tanie. Możliwe, że to jest jakaś lepsza pozycja. Coś tak wysnuwam, wysnuwam, ale chyba jestem, jestem w błędzie. Dwie, dwie są takie i dwie takie. Dobra. No i oczywiście banany, no bo jak żeby bez bananów, ale chociaż jakaś wyglądają, słuchajcie, wyglądają lepiej, bo ostatnio z tego sklepu to już takie były, że żem je wydał jednej osobie, to powiem wam, dobrze, że, dobrze, że na dworze było ciemno, to tak nie zwrócił uwagi, jakie one już stare. No po prostu goło, te banany to już były na kompot, tylko na kompot się nadawały, no ewentualnie na szarlotkę. No co my tu mamy? O, to są te takie paczkowane. No to powiem wam, to jest dobre badziewie, takie, takie snaki do przekąszenia. Dobre badziewie, ale z czego to jest? Chyba z mięsem. To też nie ma za wiele wspólnego. Cztery, pięć razy jest taka paczuszka i co? I tu chyba mleko, mleko to będzie mleko U, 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 T. Almond. Hu, hu, hu. O Jezu, jeszcze z niską, z niską zawartością tego. Bez cukru, bez, bez tłuszczu. Nie wiem, może orzechy zostały. Możliwe, że jeszcze tu orzechy zostały. Bo tak naprawdę, no jeżeli oni już je odtłuścili, cukier wywalili, nie mam pojęcia. A po ile takie mleczko jest? Dwa funy, słuchajcie, dwa funy. To nie jest tanie mleko wcale, absolutnie. No ale wiadomo, tanio to już było, to już chyba wszyscy wiemy. Patrzcie, jak się, jak ośmiornica się oplotło po prostu tego worka. Okej, mamy już temat ogarnięty, zakończony. Proszę Państwa, śmiało wbijajcie na Olio i towar zamawiajcie. No nie krępujcie się, czaicie się jak cholera nie wiem kto. Żarcie jest za darmo do rozdania, a wy co? Dobra, czekam na was, słuchajcie, bo terminy gonią, terminy gonią, lecę. Pozdro, sekcja komentarzy wasza.